Szanowni gospodarze i drodzy uczestnicy dzisiejszego spotkania, pięknie dziękuję za zaproszenie do tego pięknego miejsca na spotkanie z Wami. Dziękuję, że zechcieliście poświęcić czas na to, żeby porozmawiać o bardzo ważnych sprawach, bo o udziale aktywności i znaczeniu tej aktywności kobiet w życiu społeczności lokalnej, ale również i o jej wpływie na to, co dzieje się w naszym państwie, w Rzeczypospolitej. Dla mnie jest to niezwykle cenna rozmowa i te przyjazdy tutaj na Pomorze, a ostatnio dosyć częste, są dla mnie wyjątkowym przeżyciem zawsze i wnoszą wielką wartość. Ostatnie, które miałam okazję odbyć nie tak dawno, bo chyba miesiąc temu w Sztumie, też odcisnęło się takim wyjątkowym śladem mojej, w mojej pamięci i mam do dzisiaj zapisane te uwagi i spostrzeżenia. Tam również było spotkanie z kobietami, które wykazują się taką nieprzeciętną, niezwykłą aktywnością w życiu swojej społeczności lokalnej. Także jeszcze raz dziękuję, bo wiem, jak jesteście wszyscy bardzo zapracowani, za to, że zechcieliście chwilę porozmawiać i podzielić się swoimi spostrzeżeniami, ale też i pochwalić, bo myślę, że warto się chwalić swoimi sukcesami, swoimi doświadczeniami, warto się dzielić swoją mądrością, bo to jest coś, czego, co trudno wycenić, a warto uczyć się na doświadczeniach innych. Szanowni Państwo, chciałabym serdecznie podziękować, ale też i pogratulować gospodarzowi, panu wójtowi, który mm, przypomniał, że rzeczywiście poznaliśmy się już jakiś czas temu, a chciałam pogratulować tego, że jest takim dobrym duchem i patronem dla przedsiębiorców, tych rodzimych, rodzinnych, polskich. Jest ich promotorem. Poznaliśmy się w Warszawie na właśnie takiej gali, która promuje i nagradza przedsiębiorców, ale i tych, którzy promują, mają życzliwość, zrozumienie i potrafią dobrze współpracować ze swoimi przedsiębiorcami. To jest niezwykle ważne, żeby właśnie ta współpraca dobrze się układała wtedy dla mm, tych miejscowości. Ten sukces jest, jest pewniejszy, zwłaszcza kiedy dzieje się to przy udziale banków spółdzielczych, dzięki którym nam, Polsce, łatwiej było przejść przez te zawirowania kryzysu globalnego, kryzysu finansowego, dlatego że banki spółdzielcze są tak bardzo blisko swoich klientów, doskonale rozumieją ich potrzeby, potrafią niezwykle elastycznie reagować na zmiany, które zachodzą w tej najbliższej rzeczywistości, w tym najbliższym otoczeniu i za to im się należą wielkie gratulacje, ale i wielkie podziękowania. Bez wielkich reklam, bez wielkich pieniędzy wydawanych na te reklamy potrafią tak znakomicie, ze zrozumieniem funkcjonować, wspomagać właśnie przedsiębiorców, ale nie tylko, bo przecież wiele przedsięwzięć takich lokalnych, charytatywnych, sportowych to jest, to jest bezcenne i za tę współpracę też chciałabym podziękować i pogratulować jeszcze raz. Przy tej okazji, kiedy tutaj jestem z Państwem, też wspomnieć o tym, jak ważne jest, aby właśnie samorząd wspierał i pomagał inicjatywy, wspierał inicjatywy stowarzyszeń, organizacji pozarządowych, ale również i tej działalności na przykład kół gospodyń wiejskich, które tak pięknie potrafią łączyć tradycję z nowoczesnością, potrafią kultywować to, co stanowi o naszej tożsamości narodowej. To dzięki właśnie, dzień dobry, dzięki właśnie na zaangażowaniu i zrozumieniu istoty tej działalności przez panie, przez kobiety, które pięknie potrafią łączyć swoje obowiązki domowe, swoje e, obowiązki zawodowe, ale też nie żałują energii, czasu, zaangażowania w te mm, projekty społeczne. I to jest coś niezwykle cennego, co powoduje, że Panie inspirujecie wiele znakomitych przedsięwzięć, projektów. Bez Waszego zaangażowania to by się nie wydarzyło. Ale przy tym wszystkim warto też pamiętać o samych sobie. To jest niezwykle, niezwykle ważne. My jesteśmy zaangażowane i bardzo oddane wszystkiemu, czego się podejmujemy. Chciałybyśmy zrealizować nasze zobowiązania do końca i zawsze z pozytywnym efektem. Mówię o tym zawsze, że my tak bardzo chętnie dzielimy się sukcesem, bo to prawda, nam mniej zależy na prawach autorskich, nam mniej zależy na tym, żeby ktoś wspomniał o tym, że my żeśmy to zainicjowały, zainspirowały, żeśmy się w to zaangażowały, że pracowałyśmy wspólnie i razem, oczywiście razem z, z panami, również na rzecz jakiejś dobrej inicjatywy. Nam zależy na tym, żeby był dobry i pozytywny efekt. Nam zależy na tym, żeby ten projekt, pomysł, inicjatywa, przedsięwzięcie było skutecznie zrealizowane. I za taką determinację, ale też i za konsekwencje chciałabym serdecznie podziękować. Dla mnie niezwykle ważne jest to, co słyszę, jeżdżąc tak dużo po Po kraju, kiedy spotykam się właśnie w różnych miejscach, dowiaduję się o różnych znakomitych pomysłach, znakomitych inicjatywach. I tak jak w Sztumie dowiedziałam się o fajnych pomysłach, o fajnych sposobach na aktywność, taki na przykład na Dolnym Śląsku, i to też wszędzie opowiadam, bo myślę, że warto czerpać z doświadczeń innych, o tym, że w miejscu, kiedy jest taka wielka różnorodność osób, które przybyły w to miejsce, w którym teraz mieszkają, z różnych stron Polski, gdzie jest taki tygiel kulturowy tak naprawdę. Powstała znakomita inicjatywa. Tam wójt chodzi dumny jak paw i mówi, że on tak już naprawdę nie musi pracować i zabiegać o, o zaufanie i poparcie mieszkańców, swoich wyborców, bo znalazł świetny sposób na to, jak osiągnąć sukces. Spotykał się z kobietami. Powiedział, zapytał, co jest dla nich ważne. Okazało się, że dla większości z tych pań było ważne bezpieczeństwo rodzin. Bezpieczeństwo mojej rodziny. Bezpieczne dotarcie dzieciaków do szkoły, ośrodek zdrowia, plac zabaw, wszystko to, co się wiąże z rodziną i z zabezpieczeniem takiego spokojnego, dobrego życia. I zainspirowany tymi rozmowami postanowił, że wspólnie z tymi kobietami postara się zrealizować te postulaty, które są tak ważne dla kobiet, ale jednocześnie dla całych rodzin. To mu się udało razem z kobietami, aktywnymi kobietami. Zrealizowali po kolei stopniowo wszystkie te swoje ambitne plany i zamierzenia i później doszli do wniosku, że powinni się jeszcze trochę bardziej zintegrować i poznać. I te panie zaczęły sugerować, że może by zrobić taki festiwal talentów. Pomysł na początku z dystansem i z rezerwą przyjmowany, ale później nieśmiało te panie zaczęły się zgłaszać i mówić, że ja tam na przykład fajnie haftuję, ja świetnie wyszywam. Druga pani robi kapelusze, a pan mówi, że robi gitary i po te gitary przyjeżdżają do niego nie tylko z całej Polski, ale i z Europy. Okazuje się, że to jest sąsiad. Druga pani szlifuje czy, czy rzeźbi w szkle. Ktoś tam pisze wiersze, ktoś tam robi znakomite nalewki, ktoś inny robi wino. I zrobiła się fantastyczna impreza w Centrum um, Integracji Europejskiej, w pięknie odnowionym budynku w tej niewielkiej miejscowości. Fantastyczna impreza, gdzie okazało się, każdy chciał się pochwalić swoim talentem, bo każdy ma swój talent. I tak ten festiwal stał się miejscową tradycją Myślę, bardzo piękną tradycją. Szanowni Państwo, szanowne Panie, ja y, nie chciałabym za długo opowiadać, chociaż mogłabym, ale dla mnie ważniejsze jest to, abym mogła Was posłuchać, abym mogła, e, jadąc w kolejne miejsce, powiedzieć, że tu w Kwidzyniu są, w Kwidzynie, przepraszam, są, są znakomite, aktywne kobiety, które mają wiele świetnych pomysłów, które potrafią gromadzić wokół siebie tych, którzy potrafią wspierać dobre inicjatywy. Chciałabym usłyszeć o Waszych sukcesach i przy okazji powitać kolegę posła. <laughs> Dziękuję.